Blanka, cześć, miło Cię widzieć.
Cześć.
Jaka energia Ci dzisiaj towarzyszy?
Energia spokoju, wiesz, ale to chyba dlatego, że jak deszcz pada, to jest chyba, wydaje mi się, że jest niskie ciśnienie dzisiaj. I taka jestem, wiesz, wyciszona, melancholijna, tak mi się przypomniało, jak zobaczyłam te palmy tutaj, wiesz, przypomniały mi się te wszystkie odcinki, te palmy, te podróże i tak w melancholię popadłam.
No właśnie, co Ci się najbardziej przypomniało i co podobało Ci się na planie programu? Co zobaczyłaś, co widzowie będą mogli poznać namacalnie prawie, że przez ten ekran poczuć się, jakby tam byli, no i czy coś Cię zaskoczyło?
Najbardziej mi się przypomniało Bali, a to, co namacalnie będą mogli dotknąć, to to, jak było na Bali mokro, bo tam jest straszna wilgotność i nasz Marcinek kochany, który był ze mną w programie, cały czas płynął, dostał tam ksywę gejzer i był non-stop mokry, nie? No, non-stop. Jeżeli wyobrażasz sobie mokrego człowieka, który wyszedł z basenu dopiero co, to Marcin tak wyglądał cały czas na Bali, więc to mi się przypomniało. A czy coś mnie zaskoczyło? Wiesz, co mnie zaskoczyło? To, że w tym programie, kiedy towarzyszą ci kamery przez cały dzień, przez 12 godzin, no bo umówmy się, w nocy nas nie kręcą, na całe nasze szczęście, to budzisz się w nocy i jesteś przekonany, że dalej cię filmują i myślisz sobie, muszę zamknąć buzię, żeby ładnie spać. To to mnie zaskoczyło, wiesz, no bo jeżeli chodzi o podróże, to świat generalnie mnie zaskakuje, więc bardzo wiele rzeczy było tam zaskakujących i to będzie można zobaczyć w programie. Też produkcja nas nie oszczędzała, więc my wiedzieliśmy, że coś się będzie działo, podczas gdy działo się coś zupełnie innego na przykład. Więc to będzie widać.
Gdy przyszła ta propozycja, abyś opuściła Polskę i abyście wspólnie eksplorowali, można powiedzieć, świat z twoim partnerem, to czy od razu wiedziałaś, że zgodzisz się na nią, czy musieliście to jednak przedyskutować, bo no, w końcu chroniłaś go dość mocno przed show biznesem.
No musisz wiedzieć, że negocjacje zajęły prawie 2 lata, więc my mieliśmy naprawdę czas na to, żeby się nad tym zastanowić i tak naprawdę ta formuła ewoluowała, więc ja od razu zaznaczyłam, że dla mnie jest to jakby najważniejsze, żeby Paweł był ze mną, bo ja sobie po prostu nie wyobrażałam na parę miesięcy zostawić go tutaj w Polsce. Poza tym też stwierdziłam, że ja uwielbiam najbardziej na świecie z nim podróżować. Więc to było dla mnie absolutnie naturalne, no ale to, że to dla mnie było naturalne, to jedno i poszłam do Pawła i mówię, że słuchaj, przyszedł Amazon z taką propozycją. I co ty na to? No bo jakby ja już jestem w tym show biznesie od 6 lat, ale ty masz to szczęście, że cię tam po prostu nie ma. I to on musiał zadecydować o tym, czy w ogóle chce tam być ze mną, bo automatycznie za parę dni, jak program zostanie wypuszczony, on straci anonimowość. A miał okazję przekonać się, jak to jest nie być anonimowym, no bo jest ze mną już prawie 3 lata. Myślę, że inaczej, podjął przemyślaną decyzję, aczkolwiek jestem przekonana, że nie ma pojęcia, co go czeka.
No właśnie, czy ty nie obawiasz się trochę, że to wpłynie na wasz związek, na waszą relację? Czy jesteście już tak pewni siebie, że wiesz, że to nic nie zmieni? Ta jego popularność, która no, myślę, że nastąpi.
Myślę, że Paweł daleki jest od tego, żeby go to pochłonęło. To w ogóle nie jest ten typ człowieka. I przyznam szczerze, że wcześniej się nad tym w ogóle nie zastanawiałam, dopóki nie zadałaś mi tego pytania, czyli to oznacza, że w ogóle nie mam takich myśli. Także nie, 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 w ogóle się o nas nie boję. W ogóle.
Super, tu stawiamy kropkę. To teraz zdradź nam troszeczkę, co się działo na planie. No bo jednak, tak jak mówisz, kamery towarzyszyły wam praktycznie cały czas z wyłączeniem nocy. Zakładam, że były różnego rodzaju sytuacje kryzysowe albo sytuacje, w których ktoś z was miał gorszy dzień. Też jak wiemy, gwiazdy miewają swoje humory, no więc co my tam zobaczymy?
Ja jestem kobietą, nie trzeba być gwiazdą, żeby miewać humory. Wydaje mi się, że wystarczy mieć cykl miesięczny. Powiem ci tak, staraliśmy się wszystkie rzeczy, bo oczywiście, że było, to w Japonii mieliśmy taki kryzys na samym końcu zdjęć, bo musisz wiedzieć, że wtedy 3 tygodnie już byliśmy w podróży non-stop i byliśmy non-stop we troje. To jest trudne. Nawet jeśli kogoś kochasz, jednak masz, wiesz, przestrzeń. Bo nie wiem, bo ktoś pójdzie do pracy, bo ty pojedziesz na zakupy, a my byliśmy 24 na 24 przez 3 tygodnie. No to pamiętam, mieliśmy taki, ja miałam taki jeden odpał, gdzie już po prostu nie wytrzymałam, ale kamery tego nie zarejestrowały, ponieważ ich tam nie było. I wiesz, i jak wchodzisz w takim moodzie na plan, to już nieważne, co zobaczysz, po prostu już nic ci nie pasuje. No ale umówmy się, my jesteśmy tylko ludźmi, więc no będziecie mogli zobaczyć to w programie i stwierdzicie, czy było to widać, czy nie.
Oj, ja chcę się dowiedzieć czegoś tutaj, jeszcze zanim, wiesz, wszystko będzie pokazane w programie, no bo tak to w programie, wiadomo, nieporadnik turystyczny, no pewnie będziemy śledzić. Czyli jak te na przykład wasze kłótnie wyglądały? Czy raczej właśnie może wręcz przeciwnie, może tam się okazało, że tych kłótni było mniej niż tutaj?
A czy nie, nie, my się nie kłócimy za bardzo, jeżeli chodzi o ten program, bo wiesz, też nie masz czasu się kłócić. Nie masz. Więc te kłótnie, one mogły wynikać na przykład, nie wiem, w pokoju, że gdzie są moje buty, dlaczego kopnąłeś je pod szafę, gdzie zabrałaś moją szczoteczkę do zębów. Wiesz, to są takie bzdury, nie? Ale w pewnym momencie już po takim czasie one urastają do rangi problemu kryzysowego. Ale to mówię, tak jak ci powiedziałam, tylko ze względu na to, że nie jesteś w stanie być z kimś 24 na 24. To już naprawdę można się powiesić w pewnym momencie. No a nas ten program zmusił do tego, że był taki czas i to było trudne.